Jeśli moim językiem jest dotyk i twoim też, to my będziemy w naturalny sposób się rano przytulać, w ciągu dnia gdzieś szukać dotyku, będziemy chodzić na spacerze za rękę i tak dalej. I będziemy spełnieni w związku. Ale jeżeli moim językiem jest na przykład są słowa, a twoim są małe przysługi, to choćbyś nie wiem, co dla mnie zrobiła, to ja i tak nie będę się czuć kochana. Dwoje ludzi, ona ma język dotyk i słowa, on ma małe przysługi jako główne. Budzą się rano w sobotę i ona sobie myśli, cudownie, przytulimy się, powiemy sobie, jak nam na sobie zależy, a on się zrywa i biegnie. Wraca do domu i mówi do niej, kochanie, umyłem ci samochód. A ona mówi, wiesz co, wsadź sobie. Ona chciała dostać przytulenie i słowa. A on zerwał się myśląc, zrobię jej niespodziankę, umyję jej samochód.
Mhm.
I to jest dramat, że dwoje ludzi może się kochać, ale absolutnie mówią w innych językach. Ile córek może myśleć o takim ojcu, że jej po prostu nie kocha, podczas gdy on całe serce wkładał to wszystko.
Ma dobrą intencję.
Tak. I ludzie o tym w ogóle nie rozmawiają.